Robert Bąkiewicz to znany działacz środowisk narodowych w Polsce, inicjator i lider Ruchu Obrony Granic oraz były prezes środowiska związanego z organizacją Marsz Niepodległości. W przeszłości był również kandydatem do parlamentu z ramienia partii konserwatywnych i aktywnie promuje politykę antyimigracyjną i nacjonalistyczną. Nowe zarzuty i ich charakter. W ostatnich miesiącach prokuratura okręgowa w Gorzowie Wielkopolskim systematycznie rozszerza katalog zarzutów wobec Roberta Bąkiewicza. Dotyczą one głównie jego zachowań i wypowiedzi z okresu ostatnich miesięcy, w tym wpisów w mediach społecznościowych oraz komentarzy publicznych, pomówienia funkcjonariuszy publicznych oraz dziennikarzy. Prokuratura zarzuca mu publikowanie w internecie treści, które miały poniżyć i podważyć wiarygodność tych osób w opiniach publicznych. Nawoływanie do nienawiści ze względu na narodowość, etniczność i rasę. Zarzuty dotyczą wypowiedzi Bąkiewicza mających wzbudzać niechęć i wrogość wobec osób pochodzenia niemieckiego oraz imigrantów. Znieważenie funkcjonariuszy Straży Granicznej i Żandarmerii Wojskowej. Prokuratura wskazuje, że podczas działań na granicy Bąkiewicz miał obrażać służby mundurowe pełniące obowiązki. Usiłowanie nakłonienia funkcjonariuszy do niedopełnienia obowiązków służbowych. W uzupełnieniu postawionych wcześniej zarzutów prokuratorskich śledczy wskazali także na takie działania w kontekście wypowiedzi w mediach społecznościowych. Podkreślić należy, że Bąkiewicz nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów i w większości spraw skorzystał z prawa do odmowy składania wyjaśnień. Aktualny status postępowania. Prokuratura skierowała przeciwko Bąkiewiczowi już akt oskarżenia w związku z zarzutami obejmującymi między innymi znieważanie funkcjonariuszy i nawoływanie do nienawiści, co oznacza, że sprawa trafi do sądu i będzie rozpatrywana w postępowaniu karnym. Konsekwencje prawne. Jeżeli sąd uzna zarzuty za udowodnione, Bąkiewiczowi za niektóre z nich może grozić odpowiedzialność karna w postaci grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności. W przypadku przestępstwa nawoływania do nienawiści, kodeks karny przewiduje karę nawet do trzech lat więzienia. Tło i wcześniejsze kontrowersje. Sprawa zarzutów toczy się na tle intensywnej działalności Bąkiewicza w obszarze polityki społecznej i publicznej. Jako lider Ruchu Obrony Granic występował na granicy polsko-niemieckiej, organizował obywatelskie patrole i krytykował politykę migracyjną. Jego działania wielokrotnie budziły kontrowersje i były komentowane publicznie. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.